Prawo i Sprawiedliwość, bo całe wasze rządy to było łamanie praworządności w Polsce i próba podporządkowania sobie wymiaru sprawiedliwości. Pan chciałby ręcznie sterować, co mają sędziowie robić, pan chciałby ręcznie sterować i mówić, co jest dla pana dobre, jaki wyrok jest dla pana dobry, jaki wyrok jest dla pana zły. Panu się czasy pomyliły, wie pan. To nie jest PRL. Pan mentalnie jest w PRL-u, w innej rzeczywistości. Dziękuję.
Do widzenia panu.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Zostałem nazwany sadystą przez pana Jarosława Kaczyńskiego.
Tak, tak.
Jarku, siadaj spokojnie, uspokój się.
Nie jestem z tobą po imieniu, łobuzie.
Panie Marszałku,
Teraz głos ma pan poseł Roman Giertych.
Łobuzie, łobuzie.
nie jestem z panem, panie Kaczyński po imieniu, tylko badacze genealogii wykazali, że jestem wujkiem
A jeżeli chodzi o pana, jest
Przepraszam bardzo.
pana Kaczyńskiego, daleko spowinowaczonym. Mów mi wuju, Jarku. Natomiast jeżeli chodzi, proszę państwa, o istotę sprawy.
mordercą tylko.
Ogłaszam 10 minut przerwy. Proszę opuścić mównicę. Ogłaszam 10 minut przerwy. Panie pośle Giertych. Panie pośle Giertych. Proszę opuścić mównicę. Zwracam się do wszystkich posłów. Jest 10 minut przerwy. Dziękuję bardzo. Opuszczamy mównicę.